Jest to jedna z możliwych manipulacji na kręgosłupie lędźwiowym. Istotnym jest przygotowanie odpowiedniej pozycji do wykonania zabiegu. Ułożenie pacjenta na boku. Ważne jest oznaczenie leczonego segmentu. Przygotowaniem pacjenta do zabiegu jest osiągnięcie rotacji tułowia pacjenta w kierunku pleców do około 45 stopni, ustabilizowanie dłonią odcinka leczonego z jednoczesnym wyprostem dolnej leżącej na stole kończyny. Napięcie wstępne, utrzymanie, manipulacja. Stosowane są przy objawach blokady ruchomości głowy w lewo lub w prawo, dolegliwościami barku i łopatki, kłującym bólem pomiędzy C7 TH5. Pacjent siedzi w poprzek leżanki, ramiona skrzyżowane na karku, łokcie skierowane w dół. Terapeuta stoi z tyłu pacjenta. Terapeuta ujmuje od tyłu łokcie pacjenta i przeciąga górę tułowia w kierunku tylnym, łokcie ku tyłowi, napięcie wstępne. Pacjent wykonuje wdech w napięciu wstępnym. Pod koniec wydechu terapeuta wykonuje pociągnięcie łokci w tył i górę z jednoczesnym blokowaniem klatką piersiową. Następuje manipulacja. Blokada ruchomości głowy i szyi z kłującym bólem jednostronnym przejścia szyjno-piersiowego i łopatki wymaga czasem zabiegu manipulacji. Pacjent siedzi poprzek leżanki, terapeuta z tyłu pacjenta. Terapeuta znajduje odpowiedzialny punkt 6 lub C7, rękę dalszą układa ramieniem na barku pacjenta, napięcie wstępne, utrzymanie manipulacji.